Witam, bardzo cieszyły mnie komentarze i wiadomości na temat poprzednich tutoriali, bardzo skrótowych i ogólnikowych, ale poruszających moim zdaniem bardzo wiele ważnych kwestii. Odpowiedzcie sobie na pytanie, czy znacie dokładnie piramidę szkolenia konia. Zadziwiające, a raczej bardzo smutne, że wiele jeżdżących osób nie wie nawet, co to. Znajomość tych etapów jest niezbędna nie tylko do zajeżdżania młodego konia, ale również do przeprowadzenia prawidłowej rozgrzewki i treningu. Pokonanie jej szczebli po kolei to jedyna droga do zebrania. Osobiście uważam, że jestem z siwkami na etapie pracy nad kontaktem. Mam stosunkowo lekką rękę z tendencją do luzowania wodzy, nad czym cały czas pracuję. Przyjrzyjmy się bliżej owej piramidzie. Wyraźnie widać, że nie da się najpierw zająć kontaktem, a potem rozluźnieniem czy taktem. Bardzo podobała mi się przenośnia, którą przeczytałam w jednym z komentarzy na Facebooku. Da się jechać autem na zaciągniętym hamulcu ręcznym, ale potrzeba o wiele więcej gazu. Przekładając na konie, można najpierw skupić się na ustawieniu konia, a potem korygować skrócony wykrok i człapiące chody, mocniejszym działaniem łydki na przykład. Da się, ale po co? Poprosiłam dzisiaj motyla o małą demonstrację, którą wykonał moim zdaniem perfekcyjnie. Zaczęłam od skrócenia wodzy, następnie zadziałałam łydką i bacikiem. Motyl wyraźnie się spiął, zadarł głowę i faktycznie ruszył do przodu. Ale o ile więcej wysiłku musiałam w to włożyć. Plus zwróćcie uwagę na machający ogon, który powinien się łagodnie bujać na boki, ewentualnie od czasu do czasu odstraszać gzy i muchy. Wróćmy do piramidy. U jej podstaw leży takt i nie bez powodu. Nie uzyskamy rozluźnienia, nie uzyskamy kontaktu ani impulsu bez regularności chodów u konia. To na tym powinniśmy się skupić na początku jazdy w każdym z chodów. Oczywiście dobrze wyszkolony koń ma regularność na tyle wypracowaną, że po prostu siedzimy i jedziemy. I do takiego stanu właśnie powinniśmy dążyć. Czym objawia się takt? Przede wszystkim równymi odstępami czasu między stawianiem kroków przez naszego wierzchowca. Ale często zapominamy również o tym, by w kłusie wykrok miał taką samą długość między przednimi nogami a tylnymi, żeby były tak zwane równe trójkąty pomiędzy stawianymi na skos kończynami. W stępie ważne jest, by krok stawiany przez poszczególne kończyny był równy i miarowy. O samym stępie powiem kiedy indziej, jest to bardzo ważny element, często uważany za nudny i pomijany w sensie stępujemy 10 minut i jedziemy wreszcie kłusem. Dobry stęp to bramka do udanej jazdy, musimy o tym pamiętać. Pilnując u siwego, żwawego stępa na początku jazdy, myślę przyszłościowo, o wiele mniej muszę poganiać go w kłusie, który zwykle był u niego bardzo leniwy podczas rozgrzewki.
Kiedy uzyskamy już regularność u konia, zarówno w jeździe po prostej, jak i na zakrętach, pilnujemy, żeby koń nie zwalniał i nie przyspieszał. Przechodzimy do drugiego szczebla, jakim jest rozluźnienie. Często bywa błędnie rozumiane. Rozluźniony koń nie oznacza konia człapiącego z głową przy ziemi i uwalonego na przodzie, jak często obserwujemy u początkowych naturalsów, którzy się cieszą z tak zwanych jamników. Koń chodzący na kontakcie również jest rozluźniony, jeśli dobrze go do tego kontaktu przygotujemy. Koń rozluźniony to koń, który używa mięśni potrzebnych na daną chwilę, nie spina grzbietu, ogon buja się miarowo wraz z jego ruchem, nogi nie blokują się co parę kroków, wyraz pyska jest spokojny. Zwróćmy uwagę na to, że zarówno na długiej wodzy, jak i podczas jej skracania koń nie zwalnia ani nie przyspiesza, czy to w kłusie, czy w galopie, tak samo nie zmienia się również wykrok. To samo dotyczy przejść. Kłus po galopie powinien być aktywny i bez zgubienia rytmu czy kontaktu. Poruszmy wreszcie kwestię głowy, nad którą chętnie skupiają się jeźdźcy. Opuszczona głowa, czy też zganaszowana, to efekt uboczny rozluźnionego grzbietu. Nigdy nie da się tego zamienić, zrobić tego na odwrót. Przejdźmy teraz do elementu, który uważam za bardzo trudny i również bardzo często mylony po prostu z trzymaniem konia za pysk, by wodza nie dyndała. Kontakt jest to miękkie połączenie między ręką jeźdźca a pyskiem konia. Od dwóch poprzednich szczebli piramidy zależy, czy to połączenie będzie przyjemne, jakbyśmy trzymali w rękach jedynie ciężar wodzy, czy będzie raczej przypominało przeciąganie liny. Częstym błędem jest też taka jazda, którą niestety często obserwuję na swoich filmikach. Jeździmy albo bez kontaktu na luźnej wodzy, albo na stałym kontakcie. W moim wykonaniu wygląda to niestety często tak, że mam krótką wodzę, ale dyndającą. Na szczęście zdarza mi się to coraz rzadziej, a Siwy jest wspaniałym i wymagającym nauczycielem w tej kwestii. Pamiętajmy, że kontakt uzyskamy nie przez skrócenie wodzy, a przez pojechanie konia mocno od tyłu do przodu w kierunku spotkania z naszą ręką. Zobaczmy, jak Siwy sam proponuje wejście na kontakt przy aktywnej jeździe do przodu i lekkim napięciu wodzy. Za sukces przy rozgrzewaniu siwego uważam moment, w którym koń idzie sam do przodu, a ja jedynie podpieram go łydką, a nie pcham cały czas do przodu jak ostatniego łosia. Z ulgą stwierdzam, że takie jazdy zdarzają nam się coraz częściej.